Serdecznie witam na seminarium Nauczyciel z pasją. Bardzo serdecznie chciałabym przywitać panią minister edukacji narodowej, panią Katarzynę Hall i oczywiście między innymi sprawcę dzisiejszego spotkania, dyrektora Instytutu Badań Edukacyjnych w Warszawie, pana Michała Fedorowicza. Bardzo proszę o zabranie głosu.
Dziękuję serdecznie. Rzeczywiście czuję się sprawcą. Otóż jest to cykliczne nasze seminarium Instytutu Badań Edukacyjnych. Cykl jest przewidziany w taki sposób, żeby kojarzyć praktyków z badaczami. Zależy nam na tym, żeby zyskiwać wspólny język pomiędzy ludźmi praktyki i ludźmi badań. Zależy nam na tym, żeby Państwo w dyskusji dzisiaj powiedzieli nam, jak odbierają to, cośmy zaobserwowali. Ja najchętniej już teraz oddam głos ludziom od spraw merytorycznych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Po pierwsze, my w zasadzie nie mówimy o młodych nauczycielach. Mówimy o nauczycielach początkujących, to znaczy o takich, którzy dopiero zaczynają staż w zawodzie. I w tym badaniu, o którym za chwilę Państwu trochę więcej opowiem, braliśmy pod uwagę nauczycieli, którzy mają staż do 5 lat.
Bywam na wielu konferencjach i nauczyciele powtarzają to samo. To znaczy zostają sami ze swoim warsztatem, który wynieśli z nauczania na uniwersytecie. Bardzo często jest tak, że przychodzą do szkoły i muszą najpierw wszystko zapomnieć, tak, to czego się nauczyli i zacząć budować swój własny warsztat. I wtedy zostają sami z tym. I głównym problemem chyba jest zbudowanie takiej oferty już po studiach dla nauczycieli, w trakcie awansu, aby mogli się doskonalić i aby starali się dogonić uczniów, którzy, jeżeli chodzi o nowoczesność i o umiejętności właśnie takie istnienia w tym świecie, który został stworzony po rewolucji internetowej, no, po prostu muszą sobie z tym poradzić.
Przydałyby się moim zdaniem takie konkretne, rzeczowe szkolenia co do prawa oświatowego, ponieważ ja akurat pełnię funkcję opiekuńczo-wychowawczą w szkole i ja muszę powiedzieć, że na początku było dla mnie olbrzymim problemem właśnie mała znajomość tego prawa.
Z jaką blokadą mojej pasji ja się spotkałam? Ze strukturą zatrudnienia. Do dziś, pracując 3-4 lata w szkole, nie mam umowy na czas nieokreślony.
Dziękuję. Kto następny?
Osoby, które wiem, że odeszły z pracy, to odeszły z powodów finansowych.
Czy rysują się dwa bloki? Pierwszy, kwestia szkoleń, kwestia finansowa, biurokratyzacja, czy też, jak to pani powiedziała, papierologia. Mamy czynniki, które przeszkadzają. I oczywiście każdy pewnie w swoim doświadczeniu, każdy ma na ten temat jakieś swoje doświadczenie, czy bardziej, czy mniej przeszkadzające, ale pójdźmy też w takim kierunku myślenia, jeżeli coś jest przeszkodą, to jak można to zmienić?
Jeżeli nauczyciel nie zostanie przedstawiony rodzicom, innym nauczycielom, czuje się właśnie tym innym, tym obcym. A jeżeli dyrektor podchodzi do człowieka z taką czułością i z takim ludzkim odruchem, bierze pod uwagę cały ten potencjał, wierzy w możliwości, to ten nauczyciel też się rozwinie i też rozłoży te skrzydła.
Czy są jeszcze ważne problemy, ale też myśląc w perspektywie, jak je rozwiązywać? Czy ktoś chciałby się jeszcze z nami podzielić swoim głosem? Proszę.
Tutaj są dwa problemy. Po pierwsze, nieumiejętność tych uczniów do pracy w zespole i do pracy właśnie takimi metodami aktywizującymi. Oni są przyzwyczajeni do metod podających niestety. Niestety. To jest jedna trudność. A druga trudność to jak się z tymi metodami aktywizującymi zmieścić w programie nauczania, który jest niestety przygotowany do tego, żeby nauczać pod egzaminy, a nie pod zdobywanie wiedzy i kształtowanie umiejętności.
Przypomniałam sobie, że dużym dla mnie problemem było to, że ja się po prostu wstydziłam. Bardzo trudno jest stanąć i nagle przed 40 czy 50 osób przemawiać. O tym nikt nam nie mówi tak naprawdę.
Moja prośba jest taka, żeby albo jakoś przeznaczyć środki finansowe, znowu finanse, tak? Na jakieś rozbudowanie tego zaplecza zarówno dla szkoły, wewnątrz szkoły, dla uczniów, którzy sprawiają problemy, jak i rozbudowanie albo zapewnienie lepszej działalności ośrodkom, które są do tego przystosowane, żeby pomagać różnym dzieciom i rodzinom, które potrzebują takiej pomocy i specjalnego nadzoru, można powiedzieć.
Dziękuję. To zdaję sobie sprawę, że to jest szeroki temat i kwestia relacji szkoły z innymi instytucjami. No, pewnie za każdym razem kontekstowo jest bardzo specyficzna, natomiast stanowi to duże wyzwanie i duży problem. Dziękuję.
Jeżeli dyrektor wspiera nauczyciela, naprawdę można góry przenosić. Ja pracuję, jestem bardzo zadowolona i wstaję rano z przyjemnością do pracy. A jeżeli nauczyciel, dyrektor podcina skrzydła, to taki młody człowiek, który jeszcze nie jest tak silny, rezygnuje i mówi, a po co mam się wychylać, nie ma sensu.
Mnie jakby tutaj najbardziej porusza ta kwestia wychowania i nauczania, dlatego że ja w mojej pracy zetknęłam się w dużej mierze z taką trudnością, że duży nacisk z różnych powodów kładzony jest na to, na efekty nauczania, a gdzieś tak naprawdę pomijane są aspekty wychowania, trudności prawdziwych dzieci. I to, co tutaj pani mówiła, po pierwsze tego, że jakby szkoła nie ma różnych możliwości i kiepsko działa ten system wsparcia też z innymi instytucjami, współpraca z kuratorami, sądami, ośrodkami, nawet poradniami. Wygląda to bardzo różnie, jest to gdzieś często spychane na dalszy plan, mam takie wrażenie niestety, ponieważ no w pierwszej mierze liczą się rankingi, efekty, wyniki egzaminów zewnętrznych i różnych takich. Gdzieś jest pewna trudność połączenia tego wszystkiego, myślę.
Bardzo mnie to zastanawia, dlaczego tak jest, że w szkołach na cały zespół nauczycieli się składa przynajmniej z tego, co ja zaobserwowałem, około 50% to są emeryci.
Chciałbym też Państwu dziękować za to, że się paru rzeczy tutaj nauczyłem. I chciałbym z tego, co się tutaj właśnie przez te 2 godziny nauczyłem, ze dwie wymienić i potem jeszcze podzielić takim wnioskiem, który mi przyszedł do głowy, który mam w głowie już od jakiegoś czasu, ale tu znalazłem na to potwierdzenie i który może nie jest taki całkiem oczywisty. Jedna rzecz, której się nauczyłem, to jest ta kwestia, że te metody aktywizujące mogą się przyjąć w szkole, jeśli przekroczy się jakąś masę krytyczną w gronie nauczycieli, którzy zaczynają to stosować coraz częściej i wtedy jakby masywny przekaz dla uczniów brzmi w ten sposób. Teraz zaczyna być inaczej. Teraz ta bierność już nie jest punktowana. Teraz Bo uczeń to jest bystre stworzenie i się szybko dostosowuje, prawda, jak mówić pod nauczyciela, jak odpowiedzieć tak, jak nauczyciel sobie życzy i jak przekroczymy tą masę krytyczną w gronie pedagogicznym w danej szkole, że stosujemy z uporem maniaka metody aktywizujące. To nie musi być ponad połowa, to może być na przykład 1/4, ale konsekwentnie na wielu przedmiotach. To uczeń pojmie. To jest jedna rzecz, której się nauczyłem. Wiele więcej się nauczyłem, ale chciałem jeszcze o jednej powiedzieć. Mianowicie po raz kolejny potwierdziłem sobie, jak wiele znaczy słowo pisane. Myśl jest ważna, mówić jest trudniej i słowo, i jak się wchodzi na poziom języka mówionego, jest już ta myśl bardziej przetrawiona, ale myśl naprawdę dojrzewa podczas pisania. I ja nie chcę idealizować biurokracji, ja nie mówię, że to jest system optymalny. Na pewno jest sposób na to i trzeba konsekwentnie upraszczać biurokrację. I ci, którzy wypełniają te papiery, i ci, którzy projektują, jak, po co, w jakim celu wypełniać te papiery, powinni sobie to uprzytomnić, że chodzi o takie dojrzewanie refleksji na temat każdego ucznia. I proszę Państwa, teraz wniosek, który może nie jest całkiem taki oczywisty. Znając ten bilans czasu, bilans kosztów, my jako środowisko edukacyjne, jako entuzjaści edukacji mamy w najbliższych latach wielkie wspólne przedsięwzięcie. Wobec malejącej demografii wszyscy zbiorowym wysiłkiem, pokazując sensowność naszej pracy, mamy przekonać ekonomistów, którzy martwią się o budżet, nie bez powodu, że zamiast oszczędzać mechanicznie na malejącej demografii, inwestujemy te pieniądze świadomie w czułe miejsca. Umiemy odpowiednio dofinansować czułe miejsca. My przekonamy ekonomistów, o ile będziemy prawdziwie wiedzieli, gdzie są te czułe miejsca, a nie mówili na ślepo, dajcie więcej pieniędzy, bo będzie lepiej. Oni nie uwierzą nigdy, ale oni nie będą mieli argumentów, żeby odmówić, jeśli my udokumentujemy na to, na to, na to, kosztem tego i tego i tego.
I to jest nasze zadanie. Inaczej będą nam tempo ciąć po kosztach, bo maleje demografia. To musimy tak się zorganizować, żeby to wygrać.
Wy Państwo, co by nie powiedzieć, jesteście przyszłością systemu edukacji, będziecie z tym systemem rosnąć. Niestety tak jest, że bezlitosne zmiany demograficzne, jakie mamy w naszym kraju, pokazują, że jednak z roku na rok tych nowych miejsc pracy w zawodzie nauczyciela jest coraz mniej. Takie są fakty i też co roku mamy istotnie mniej uczniów w systemie. Oczywiście jest naturalny proces odchodzenia na emerytury, potrzeby jakichś tam urlopów, a czegoś, ale niemniej tych nowych miejsc pracy nie pojawia się dużo, bo liczba miejsc pracy się kurczy. A ja zaczynałam, bardzo ciekawa data, moja pierwsza praca w zawodzie nauczyciela, 20 sierpnia 80 roku. To jest historyczna data i proszę Państwa, to była praca na zastępstwo. Ja chciałam być nauczycielką, jestem nauczycielką z wyboru i parę takich wzorców, można powiedzieć, osobowościowych mam we wdzięcznej pamięci swoich nauczycieli. Zresztą osobą, z którą dalej pozostawałam w przyjaźni, była moja nauczycielka matematyki z liceum, która mnie doradziła potem, żebym zmieniła pracę. Najbardziej przeżywałam kontakty z rodzicami. To było coś bardzo trudnego dla mnie na początek, a zaczęłam tą pracę już będąc matką. Muszę powiedzieć, jak już zobaczyłam, jak wygląda szkoła od strony matki, dużo lepiej mi się zaczęło rozmawiać z rodzicami, że to jest jednak coś, co pomaga. Bo potem miałam w swojej karierze zawodowej bycie na przykład dyrektorem szkoły. Wtedy już nie miałam żadnych problemów rozmawiając z rodzicami, mając nieraz super trudne jakieś problemy wychowawcze podopiecznych i tak dalej, bo jednak to jest bardzo dobrze móc powiedzieć, że ja też mam dzieci, ja też rozumiem, że moje dzieci też czasem się źle zachowywały, czasem coś miały za dużo, za mało czegoś, coś nie wyszło i tak dalej. Następna rzecz, która była dla mnie bardzo trudna, to wszelkie czynności i zadania opiekuńcze. Myślę, że też mnie do tego dobrze nie przygotowano i też trzeba troszkę więcej doświadczenia. Jak miałam tą swoją klasę, nie wiem, odprowadzić gdzieś do kina czy na coś innego i to tak, wiecie, gdzieś to się rozbiegało, tu na ulicę, tu coś. Miałam takie poczucie, że zupełnie to wolę 6 godzin ciężkich zajęć matematycznych niż te pół godziny odprowadzania do kina. To było coś, co, no nie wiem, może miałam nadmiar jakiejś wyobraźni, że stale sobie wyobrażałam, coś tym dzieciom się stanie, bo rzeczywiście taka no, żywa ta klasa, żeby to tak upilnować, żeby dobrze szła i nie, połowa tej klasy nie była pod samochodem zaraz na ulicy, to też miałam takie momenty, że mnie to na początku przerastało, jak to w ogóle ogarnąć. Także myślę, że to kształcenie nauczycieli w tych czasach, w jakich ja kończyłam studia, przygotowywało od strony praktycznej. Dość dobrze pamiętam akurat przynajmniej u mnie te praktyki nauczania w szkole, które miałam w trakcie studiów.
Że to coś dawało. Natomiast z punktu widzenia takiego właśnie przygotowania do tych różnych czynności, kontakt z rodzicem, czynności opiekuńcze i tak dalej. Tak, to tyle tytułem, można powiedzieć, powspominania, że też nie było łatwo, też nie było stabilności, prawda, umów i wszystkiego, i też różne podejście dyrektorów i tak dalej. Tradycyjne podejście do nauczania polega na tym, że siedzi sobie klasa, stoi nauczyciel i on tu wykłada, prawda, on uczy klasę. I właściwie wszystko od niego zależy, on tu coś, prawda, wspaniałego podaje, uczniowie mają to opanować, co on się tu produkuje i tak dalej. Natomiast tymczasem zamiast jeden nauczyciel i grupa uczniów, raczej chcielibyśmy, tworząc to prawo oświatowe, że mamy ucznia, jednego konkretnego ucznia i ten uczeń jest w centrum uwagi zespołu uczących go nauczycieli. I to prawie wychodzi na to samo, tak można powiedzieć. W rozsądnych szkołach tak to działa, ale nie wszędzie jest rozsądnie. Bo jednak klasa, no to jest iluś tam uczniów. I tą klasę na ogół uczy iluś tam nauczycieli, kadry, którzy się nimi zajmują. Oni się lepiej lub gorzej komunikują. Jeżeli się dobrze komunikują, jeżeli współdziałają, jeżeli stosują jakieś jednorodne oddziaływania, to to się bardziej, przepraszam, wszystko kupy trzyma, tak kolokwialnie mówiąc. Żal, że tych miejsc pracy dla młodych nauczycieli liczba nam się kurczy, bo to tak jest po prostu, bo myślę, że ta młodość w szkole ma ogromne atuty. Bo jednak no, zawsze dobrze jest, jak jest te wielopokoleniowe grono i ci, co się mogą podzielić doświadczeniem, i ci najmłodsi, którzy właśnie pewien zapał, pasję, zaangażowanie, świeżą wiedzę mogą wnieść. Bo w tym portrecie kompetencyjnym, który tu był, była między innymi znajomość nowych technologii i znajomość języków obcych. I to jest też coś, czym możecie się, nie wiem, wyróżnić, stanowić wartość dodaną, że coś ciekawego dodatkowo w szkole tymi swoimi lepszymi kompetencjami, bardziej nowoczesnymi wniesiecie. Też się macie czym podzielić. Pamiętajcie o tym, że ci doświadczeni może lepiej sobie poradzą z zebraniem rodziców, bo oni już starzy wyjadacze te zebrania prowadzili 100 razy. Ale wy macie tą siłę, świeżą wiedzę, świeże umiejętności, świeże kompetencje i się nie zrażać, jak tam machają, że za 2 lata będziecie mądrzy. Nie, do przodu, dacie radę. Także naprawdę trzeba w siebie wierzyć i wiedzieć, że macie unikalne kompetencje, często dużo lepsze niż wasi starsi koledzy. I do przodu po prostu z tymi kompetencjami i nie dać się tam wygryźć z tych szkół.
Dziękuję bardzo pani minister, dziękuję bardzo panu Michałowi Fedorowiczowi i współpracownikom, że zechcieli do nas przyjechać i przedstawić swoje wyniki.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję państwu bardzo za przybycie.